Cóż, moja historia jest taka jak ich wiele. Jako nastolatka nie byłam pewna swojej orientacji i bałam się ciąży, więc unikałam kontaktów z chłopakami. Miałam też opinię trudnej. Aż w końcu weszłam w długi i poważny związek. Zakochałam się. To był także mój pierwszy partner seksualny. Dla niego nie byłam pierwsza i mi to nie przeszkadzało. Nie obchodzi mnie cudze życie, ale on wykorzystywał fakt, że nie mam doświadczenia, że nie wiem, jak to jest być w relacji seksualnej z kimś innym. I po prostu seks był wtedy, kiedy on chciał. Po prostu. Mam swoje potrzeby i nie jestem cnotliwa, ale wiele razy po prostu nie miałam siły, byłam zmęczona albo chora i nic to nie zmieniało. Musiałam się zmusić, bo inaczej się obrażał. Manipulował mną dla własnej wygody, a gdy tylko coś mi przeszkadzało, porównywał mnie do innych. Jak to inne kobiety są bardziej ugodowe, lepsze. Nie obchodziło go moje bezpieczeństwo. Antykoncepcja zawsze była tylko moim problemem. Jestem silniejsza niż on i dziś jestem szczęśliwa. Sama. Tylko czuję, że nikomu nie zaufam.